Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na pierwszy odcinek z gry Epickie Gdakanie. O bandzie przesympatycznych kurek, o tak, które będą przeżywały przeróżne przygody. No to play. Wow, a co to? Jajko złote, jajko spadło na głowę naszej kurki. Patrzcie, jaka góra! Ze smokiem! O, mobilizacja! Moje drogie kuraczki! Zaraz zobaczymy, moi kochani. O, Subcio, cześć! Musimy przytrzymać kurkę i przeciągnąć ją tutaj. Patrzcie tylko, jak fajnie! Zarządzamy naszym kurnikiem. Go! Jak subcio! Crazy Bones! To będzie takie zwariowane skakanie i uderzanie w przeszkody, coś w tym stylu. O, jak fajnie, dobra, dobra, wiemy wszystko. No dalej, spróbujemy. Oj, za późno, za późno, moi drodzy. No, rach, ciach, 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 ciach. No dalej, kureczko. Czemu na razie nie mogę kliknąć w tą łapkę? O, ale możemy zrobić coś takiego. Schować nasze kurki, jak fajnie! Tak, wąż już nie stanowi dla nas żadnego problemu. I z powrotem jesteśmy z <laughs> widocznymi kureczkami. O, miam, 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 miam. Zbieramy winogronka. O, czekajcie. Jej! Jak to? Jak to jedna kurka, druga kurka wyeliminowana? Wszystkie kurki wyeliminowane przez skrzynię ze skarbem. Tak nie może być, tak nie może być. Patrzcie, możemy uczyć nasze kurki i rozwijać ich różne profesje. Mamy taki młotek, ale ekstra, odblokujemy sobie pierwszą umiejętność. O, a cóż to za umiejętność jest? Jaka fajna kurka, widzieliście to? Wow, kurka drwal! Rewelacja! To mi się podoba, to mi się podoba. Archer. A, czyli to będzie kurka łucznik. Dobra, zostańmy na razie przy naszym przesympatycznym drwalu. O, wojownik, kurka wojownik. Dobra, na razie rozwiniemy sobie drwala. No i do dzieła. No pewnie, że tak. O, mamy taką umiejętność. Patrzcie, przed przeszkodą, która jest na przykład drewnem, klikamy w drewno. Wow, i dzięki temu zbieramy więcej drewienka. To mi się podoba, to mi się podoba. Na razie jeszcze nie mamy niestety rozwiniętego żadnego minera, czyli górnika. O, oj, zapomniałam się schować. Dobra, masz z łapki, koleżko. O, walczymy z krzaczkiem. No, ale byłby wstyd. Nie dajcie się pokonać przez krzaczek. Dobra, schowamy się. Pierwsza przeszkoda. Mamy trochę mało żyćka, więc może idźmy dalej. O, tak, zdecydowanie tak. Idźmy dalej. Znowu jabłuszko. Dobra, krzak chyba nas nie pokona.
A jednak. No cóż, nawet ta siekiera nie pomogła nam za wiele. O, pytajnik. O, patrzcie, mamy opisany interfejs, co też warto wiedzieć na temat naszych kurek i ich statystyk. No dobra. Rozwijamy, rozwijamy. Nie, Archera nie rozwijamy, ale możemy sobie tutaj coś kupić. Chlas, patrzcie! Wow, będzie górnik, będzie górnik, ale fajnie! Kurnik i górnik, o, cześć! Hejże ho! I dalej, na razie niestety nie przeszliśmy do końca tego poziomasa. Dobra, rozpoczynamy od drewienka, a jakże? Świetnie! Następnie mamy o coś takiego, taką umiejętność naszego górnika, dzięki czemu zbieramy więcej kamieni. O, chowamy się przed złowrogim wężem i zaraz będziemy zbierać jabłuszka. No cóż, to nie są jabłuszka, raczej winogrona, ale na górze mamy jabłuszko, <laughs> symbol jabłuszka. Dobra, na pewno nam się przyda troszeczkę więcej skał. O, kamieni ze skał. O, patrzcie, skrzynia ze skarbem. No przecież masz jeszcze tą łapkę. O, niestety, znowu pokonane kuraczki, nieboraczki. Patrzcie, a to co? Wow, możemy sobie zamieniać różne surowce na inne surowce. Na razie nie będę z tego korzystać, bo ogólnie mam mało surowców. No cóż, idziemy w takim razie dalej, ale czekajcie, może jeszcze przecież możemy coś rozwinąć. Co to takiego? O, to będzie jakiś obrońca, a tu? Blacksmith, wow, kowal! Czy w to warto zainwestować? Zaraz się okaże. No dobra, czekajcie. O, mamy naszego wspaniałego, jak fajnie zakwakał nasz kowal, kurak. O, jeszcze możemy sobie coś rozwinąć? No pewnie, że tak. Możemy rozwinąć naszego górnika poczciwego. No to idziemy dalej. Będziemy troszkę silniejsi. Rach, ciach, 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 ciach. Coś pięknego, coś cudownego. Dobra, teraz pora na kamora. <laughs> Pora na kamora, tralalala. Teraz się schowamy przed wężem. No już znamy na pamięć tą trasę. Ciekawe, co będzie dalej. O, jabłuszko. Dobra, użyjemy następnego bonusiorka. Wow, ale ekstra! No, mamy troszkę więcej winogron. Smacznego, kolego! I używamy naszej umiejętności związanej z kurzą łapką. <laughs> Nie ma co, nie ma co. Pokonamy, pokonamy. Rozwalić się nie damy. Proszę. Dalej. Nie, aż im się w główce kręci, w główkach im się kręci z powodu tej skrzyneczki ze złotem. Tyle tam złota było, że aż są oszołomione. Okej, no to play. Mamy malutko jabłuszek. O, nie możemy nic rozwinąć? Niestety nie, brakuje nam 20 jabłuszek. Dobra, no to rozwijamy w takim razie to, co jest. I go.
Wow! Drewienko, ja chcę troszkę więcej drewna. Rach, ciach, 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 ciach. Rach, ciach, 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 ciach. Pięknie, cudownie. Następnie znowu mamy skałę. Rozwalamy, rozwalamy. Zatrzymać przez wstrętną górę się nie damy. Ale tutaj nie będziemy z tobą walczyć, koleżko. Przyda nam się znowu nieco więcej, moi drodzy, owocków. O, a jakże, a jakże. Rach, ciach, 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 ciach. Znowu trochę kamienia. O, właśnie. Superaśnie, bluejane naśnie. I co? Damy się rozwalić skrzyneczce? Jaka ona twarda. Ojej. No i co? 17. Może zaoszczędzę. A to co? Może to użyjemy. O, właśnie tutaj rozwinęliśmy sobie tą umiejętność i użyjemy tego wspaniałego obrońcy. Chlas. Ważne, żeby każda z tych kurek miała przyporządkowaną jakąś umiejętność, z której możemy skorzystać po drodze. No to jeszcze raz. No cóż, początek jest dość monotonny, ale potem jak sobie rozwiniemy nasze kuraki, na pewno będzie weselej i ciekawiej. Pam, param, pam, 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 tralalalala. Któż by się spodziewał po naszych kureczkach <laughs> takich bardzo, bardzo przygodowych, moi drodzy, aspiracji? O nie, zapomniałam. Jak to? Były zakryte. No cóż, trudno, to przynajmniej troszkę więcej pozbieramy sobie, moi drodzy, skał. O, uda nam się wreszcie rozwalić to? O, jedna dodatkowa kura z umiejętnością i od razu jest lepiej. Rewelacja! Nie, krzaczek nas nie pokona. Nie damy się pokonać krzaczkowi. O nie, jaki pająk! Wow! Rewelacja! O, i znowu mamy... Błagam! Nie! No nie gadajcie, że jakiś zwykły pień rozwalił naszym kurkom głowy. O kurcze pieczone. No dobra, w takim razie <laughs> rozwijamy, rozwijamy. Bye! A, 11! No tak, zapomniałam, że przedtem przecież to rozwinęłam. Okej, no to play! No i go, moi drodzy! Tralalalala. Teraz się już nie pomylę. Lalalala. Świetnie. Tak, mamy dużo drewienka. Na pewno się przyda. Surowce zawsze są przydatne w tego typu gierkach, gdzie rozwijamy sobie różne fajne rzeczy. Dobra, ochrona przed wężem. Teraz już na pewno nie zapomnę zdjąć tej ochronki. Las! Rach, ciach, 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 ciach. Tak, więcej owocków, więcej owocków. Ja chcę więcej owocków. Dobra, schowamy się, moi drodzy, żeby dotrzeć do owocków ponownie. Papa, skrzyneczko!
Wow! Dalej, dalej, dalej! Mocniej! Teraz! Więcej owocków, więcej! Zaraz się schowamy przed wstrętnym pająkiem. Do widzenia! Ojej! Jaką ma pysię! Złowrogą, moi drodzy! Dobra, tutaj już możemy sobie troszkę drewienka pozbierać. Błagam, żeby ten pień nas nie... O, patrzcie tylko, skrzynka. Damy radę? Chyba udało mi się całą planszę przejść, moi drodzy. Rewelacja! Wow, i co? Checkpoincik? Jest! Zaświeciło się jajeczko! Ale ekstra! Rozwalamy, rozwalamy, przez wstrętny krzak rozwalić się nie damy. O, a jednak. <laughs> Siekiera kontra krzak. No cóż, kochani, możemy sobie wreszcie rozwinąć tutaj, patrzcie. O, jedzenie i picie. Kuk. Wow! A tu jest złodziej, który będzie kraść złoto, ale na razie potrzebujemy więcej surowców. Okej. Patrzcie, jaki fajny kurak kucharz! Rewelacja! Moi kochani, na pewno nam się to przyda. No dobra, zamieniamy, zamieniamy, kochani, i idziemy dalej. W takim razie, o, mamy już kolejny poziomas. To mi się podoba. Ciach, ciach. Potrzebujemy dużo, dużo, dużo jedzonka. O, właśnie tak. Co jest następne? O nie, potworek. Znowu złowrogi pajączek. O kurcze, zmutowany. Wąż. Dobra. Chowamy się przed tymi wstrętnymi wrogami. O, i mamy skrzyneczkę ze złotkiem. No może w końcu jakąś uda nam się rozwalić. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, pozbieramy troszkę złotka. Nie, znowu pająk. Wstrętny, złowrogi pająk. Tylko czyha na nasze kuraczki, żeby się najeść. O, świetnie. Tak, rak, ciach, ciach, więcej, więcej, mocniej teraz. Juhu, pozbieraliśmy dużo owocków. Tak, trochę drewna. Wow, uda nam się, uda nam się, jest, udało się. I co dalej? Nie, wąż, ale na szczęście mamy nasze listeczki, które chronią nas. Ojej, jakie drzewo! Wielkie! I co będzie na końcu? O, dzik! Wow, kurczę, niestety nie udało się. O, kurczę pieczone, no i to jest przeciwnik, moi drodzy, dla naszych kuraczków, nieboraczków. O, patrzcie tylko, dobra, co by sobie tutaj rozwinąć? Tu jest coś fajnego. Wow! Co to jest fajnego? To jest rycerz! Patrzcie, umiejętność bierna. Dzięki niemu otrzymujemy dodatkowo 15 do obrażeń fizycznych. Wow, no pewnie, że to chcę. Dobra, zaraz sobie zamienimy, może zamiast tego naszego kowala. O, właśnie w ten sposób, moi drodzy, ja sobie troszkę w tą gierasę pogram, rzecz jasna, porozwijam nasz kurnik, <laughs> haha, i umiejętności naszych przesympatycznych kureczek. I do was wrócę w drugim odcinasie. A tymczasem żegna się już z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.